Hebanowa, słodka, arabska księżniczka. Smakuje w ustach czarną kroplą rozkoszy, by zmysły rozbudzać, być Szeherezadą. Dzień dla przebiegłości urzec czernią nocy. Magiczny aromat gorzkiej czekolady rozlewa swą woń po brzegi filiżanki. Szczyptą cynamonu podsyca czułości, barwiąc swoim brązem biel słodkiej śmietanki. Moka czy espresso lub latte macchiato rozpachnia karmelowo świeży poranek. Gorąca i słodka jak każda kobieta. Od zamierzchłych czasów panuje nad światem.